Nadia, jakże miło jest wygrać po pierwsze spotkanie w Lidze Narodów, po drugie bez straty gola i po trzecie mam wrażenie, że wy dzisiaj byliście mega pewne siebie, czy tak było?
Tak, uważam, że byliśmy bardzo pewne siebie i myślę, że też zagrałyśmy bardzo dobre spotkanie. Myślę, że na miarę naszych możliwości też na pewno mogło paść więcej bramek dla nas, ale cieszę się, że na 0 się skończyło.
I mocno zaczęłyście. Ja, moim zdaniem, tak subiektywnie, zostałyście okradzione z tej bramki. Ty zostałaś okradziona z tej bramki.
Ty zostałaś okradziona.
<laughs> Bardzo mi przykro z tego powodu, ale tak właśnie mi mówiły dziewczyny, że to raczej bramkarka sfaulowała Kamyka, a nie Kamyk ją, więc no trudno się mówi.
Ale miałyście taką swobodę dzisiaj w graniu? Taką, jakiej dawno nie było? No bo w tej Austrii było trochę takiego szycia i klepania.
Myślę, że na pewno bardziej grałyśmy swobodnie niż w Austrii, bo wiadomo, że to nie była taka ranga spotkania jak tamto, ale wiadomo, że dyscyplinę trzymałyśmy również.
To powiedz jeszcze, czy wywiązywanie się z roli tych faworytów tej grupy, no bo jakby nie patrzeć, liczymy na to, że będzie komplet, albo inaczej, że będzie pierwsze miejsce w grupie. Czy to na was też trochę ciąży? No bo od was się zaczyna chyba teraz wymagać.
Myślę, że tak, że wymaga się od nas, ale patrząc na to, że byliśmy już w tej dywizji A, to wiadomo, że chcemy bardzo tam wrócić i myślę, że bez kompletu punktów to, w sensie, że chcemy zdobyć pełen komplet punktów, to jest nasz cel.
A co powiesz o temperaturze dzisiaj?
<laughs> Wiem, jeszcze pewnie będzie gorzej, ale jak wyszłam na drugą połowę, to myślałam, że zamarznę, ale no, <laughs> masakra.
Bo wiesz, że w Rumunii minus 13 jest. No, chyba nie. Wszyscy wszystko?
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.